Dzień dobry, kochani. Po aktualizacji Thermomixa możemy zrobić następny krok, czyli Cookidoo. Co nowego jest w Cookidoo? Jest bardzo fajna opcja, która weszła. Więc co to jest? Jeśli mamy na telefonie Cookidoo, powiedzmy, że tutaj mamy taką zupkę, klikamy na tą zupkę i ugotuj dzisiaj, więc to było, że dajemy do naszego tygodnia, ale ugotuj w tym momencie przez Bluetooth automatycznie wchodzi mi na Thermomix, więc już nie muszę tego robić, żeby szukać w moim tygodniu. Ale kochani, od początku, bo dużo osobom jednak nie dało się tego zainstalować, więc pokażę Wam krok po kroku, jak to trzeba zrobić. Klikamy tutaj na kropeczki, klikamy tutaj na ustawienia i kochani, Bluetooth musi być włączone. Jeśli nie jest włączone, czyli to zielone musi być włączone. Jeśli nie jest włączone, to niestety nie będziemy mieli dostępu, ale jeszcze zdalny dostęp. To jest też bardzo ważne, więc tutaj musimy mieć zaznaczone te dwie opcje, więc zdalne monitorowanie oraz przekazanie przepisu. A teraz będziemy wchodzić na telefon i pokażę Wam krok po kroku, co jeszcze trzeba zrobić w telefonie. Więc co robimy, kochani? Wchodzimy na nasze ustawienia, czyli tutaj i teraz musimy znaleźć epkę, czyli dalej na te ustawienia i tutaj wchodzimy na dół i szukamy aplikacji. Klikamy na aplikację ustawienia i w tym momencie szukamy Cookidoo. Więc albo szukamy, albo po prostu wpisujemy sobie Cookidoo, żeby nam było łatwiej i już mamy naszą epkę, więc wchodzimy na Cookidoo. I tutaj, kochani, musicie dobrze zwrócić uwagę, czy są uprawnienia, powiadomienia, więc to jest bardzo ważne. Klikamy na to i w tym momencie widzimy, że nie ma dostępu. To musi być włączone, więc urządzenia w pobliżu. Klikamy na urządzenia w pobliżu i tutaj musimy zezwalaj, bo jeśli piszę nie zezwalaj, to niestety nasz telefon nie podłączy się razem z Cookidoo, czyli z Bluetooth do Thermomixa, więc ma dostęp do urządzenia w pobliżu, więc do naszego Thermomixa. Jeśli to będziecie mieli dobrze ustawione, to nie będzie problemu z ustawieniem sobie właśnie tej aplikacji, tej epki w Cookidoo. A po więcej informacji zapraszam do kontaktu, dzwońcie, z chęcią odpowiem na pytania.